Są dni, w których wszystko wydaje się ważyć więcej niż zwykle. Zegar porusza się powoli, w piersi pojawia się ucisk, myśli się plączą, a świat dookoła brzmi obco i daleko. Patrzysz na drzwi i wszystkie wydają się zamknięte. Plany, które kiedyś układałeś, już nie mieszczą się w rzeczywistości. Ludzie, którzy obiecywali być przy tobie, zniknęli bez słowa. I w tej ciszy, która przeraża, rodzi się pytanie, które rozdziera od środka. Dlaczego ja? Dlaczego teraz? Oddychaj, to nie koniec. To właśnie w tym terytorium chaosu, w tej przestrzeni pomiędzy tym, co straciłeś, a tym, co jeszcze nie nadeszło, Bóg przygotowuje twój nowy początek. Biblia nie ukrywa doliny. Ona objawia cel. Józef został zdradzony przez braci, sprzedany jako niewolnik, niesłusznie oskarżony i zapomniany w więzieniu. W oczach ludzi jego historia wyglądała jak pasmo porażek, ale w oczach Boga każda strona była przygotowaniem. To, co było studnią, stało się drogą. To, co było więzieniem, stało się poczekalnią. To, co było zapomnieniem, stało się sceną chwały. Bóg nie marnuje bólu. On przemienia rany w drzwi, a łzy w mapy. Kiedy wszystko wydawało się być przeciwko Józefowi, niebo po cichu układało spotkania, czasy i miejsca, aby w odpowiednim momencie jego imię zostało wypowiedziane. Hiob poznał ból utraty wszystkiego. Przyjaciele go osądzali, a głos nadziei wydawał się odległy. A jednak to w prochu i popiele spotkał Boga w sposób, którego nigdy nie doświadczyłby w dostatku. Są rzeczy, które zakwitają tylko na ziemi podlewanej łzami. Wiara, która wytrzymuje podmuchy wiatru, hartuje się w wichrze. Gdy wszystko wyglądało na stracone, Wieczny układał historię tak, by oddać mu podwójnie, nie tylko w dobrach materialnych, ale też w wizji, dojrzałości i bliskości samego Boga. Spójrz na morze przed Mojżeszem, Egipt za plecami, woda przed nim, lud w panice. Po ludzku, ślepy zaułek. Duchowo doskonała sceneria dla chwały. Morze otworzyło się nie dlatego, że droga była łatwa, ale dlatego, że był w tym cel. Początek Izraela wydarzył się tam, gdzie logika się kończy. To jest terytorium cudów, gdy nogi stają na granicy, a wiara stawia brakujący krok. Może twoje Morze Czerwone nosi inne imię. Diagnoza, dług, odrzucenie, żałoba, drzwi, które się nie otwierają. Może twoje serce jest zmęczone ciągłym staraniem, a umysł krzyczy, by się poddać. Ale posłuchaj, kiedy wszystko wydaje się być przeciwko tobie, Bóg nie jest daleko. On jest w głębi. Korzeń twojej historii jest wzmacniany pod ziemią, tam, gdzie nikt nie patrzy. To, co nazywasz opóźnieniem, niebo nazywa przygotowaniem. To, co nazywasz ciszą, niebo nazywa budowaniem. Pamiętasz Esterę? Sierota imigrantka bez znaczącego nazwiska, ale z celem.
Gdy pojawiło się zagrożenie dla jej ludu, stanęła odważnie. A kto wie, czy nie na taki właśnie czas dostąpiłaś godności królewskiej. 14. Nowe początki rodzą się tam, gdzie odwaga spotyka cel. Bóg stawia cię w miejscach, których jeszcze nie rozumiesz, dla zwycięstw, których jeszcze nie pojmujesz. Scena może wydawać się za duża, ale łaska zawsze przychodzi w rozmiarze dokładnie dopasowanym do misji. Dawid wszedł do doliny, by stanąć przed Goliatem, bez zbroi, tylko z wiarą i procą. Ile razy twoi giganci próbują przestraszyć twoją wiarę hałasem, rozmiarem i groźbami? Dawid nie wygrał dlatego, że miał większą siłę. Wygrał, bo miał inne źródło. Początki rodzą się wtedy, gdy zamieniamy zbroję ludzkiej aprobaty na ufność w głos Boga. Dlatego wielu rezygnuje przed cudem. Próbują walczyć bronią, która nie była dla nich stworzona. Twoją bronią jest obietnica, twoją siłą jest duch, twoim pokarmem jest słowo. Są też początki, które wyglądają jak więzienie. Piotr został uwięziony za głoszenie Ewangelii. Paweł i Sylas śpiewali o północy z nogami zakutymi w kajdany. Fizyczne więzienia, emocjonalne naciski, niewidzialne łańcuchy, Bóg zna każdy z nich. I nagle noc stała się trzęsieniem wolności, drzwi się otworzyły, kajdany spadły. Nie dlatego, że mieli klucze, ale dlatego, że mieli pieśń. Czasem kluczem do twojego nowego początku jest uwielbienie, którego jeszcze nie zaśpiewałeś. To modlitwa, gdy masz ochotę zamilknąć. To dziękczynienie, gdy wszystko każe narzekać. To ogłaszanie życia, gdy krajobraz wygląda jak pustynia. Może powiesz, ale to moja wina. To, co jest przeciwko mnie, zostało spowodowane przeze mnie. A Bóg odpowiada łaską. Syn marnotrawny wrócił brudny, złamany, zawstydzony, a mimo to został przyjęty z ucztą, pierścieniem, sandałami i objęciem. Początek od Boga nie sprawdza twojej przeszłości, by zatwierdzić twoją przyszłość. On patrzy na skruchę i wylewa miłosierdzie. Nie chodzi o zasługi, chodzi o odpowiedź na miłość. Jeśli upadłeś, wstań. Jeśli się zgubiłeś, wróć. Jeśli się rozpadłeś, oddaj odłamki. Bóg tworzy sztukę z fragmentów. On pisze prosto po zranionych liniach i przemienia ruiny w ołtarze. Wróg spróbuje cię przekonać do trzech kłamstw. Jesteś sam, zostałeś zapomniany. Nie dasz rady. Złam je trzema prawdami. Bóg jest obecny, Bóg działa, Bóg cię podtrzymuje. Jego obecność nie zależy od twoich uczuć. Jego działanie nie zależy od twojego pośpiechu. Jego podtrzymanie nie zależy od twojej siły. On jest, On działa. On strzeże, dopóki oddychasz, jest nadzieja. Dopóki się modlisz, jest ruch. Dopóki wierzysz, jest droga. Początki wymagają trzech kroków praktycznych. Poddania, przestrojenia, wytrwałości. Poddanie to powiedzieć: Boże, oddaję kontrolę. Gdy próbujemy kontrolować wszystko, dźwigamy ciężary, które nie zostały dla nas stworzone.
Puścić nie znaczy porzucić. To znaczy zaufać. Przestrojenie to dostosować serce, nawyki i drogi do głosu Boga. Może to czas, by zmienić rozmowy, towarzystwo, harmonogramy, treści, które konsumujesz. To, czym karmisz duszę, określa siłę twojej wiary. Wytrwałość to iść dalej, nawet gdy nic na zewnątrz się nie zmienia. To budować w ukryciu, siać zimą, trwać przy tym, co powiedział ci Bóg, a nie przy tym, co krzyczą okoliczności. A jeśli przyjdą porównania, pamiętaj, że żniwo ma swój czas i adres. To, co Bóg zasadził w tobie, ma własny rytm. Pęd innego nie unieważnia nasienia, które nosisz. Świętowanie cudzego postępu otwiera przestrzeń dla twojego. Zazdrość zamyka drzwi, a szacunek je otwiera. Nowy początek, który Bóg przygotowuje, nie stawia cię w konkurencji. On przywraca cię w twoim celu. Może musisz przebaczyć, by zacząć od nowa. Przebaczenie nie usuwa tego, co się stało. Ono uwalnia cię z więzienia emocji. Noszenie urazy to picie trucizny z nadzieją, że zaszkodzi drugiemu. Puść. Zakończ cykle z miłością i prawdą. Nie zabieraj do nowego ciężaru starych stron. Niebo nie pisze świeżych rozdziałów na pogniecionej kartce. Bóg chce dać ci czyste strony. Ofiaruj mu pióro bez oporu. Dbaj także o małe drogi. Wielkie zwroty rodzą się z małych nawyków. Psalm rano, 5 minut ciszy, by słuchać Boga. Lista wdzięczności, spacer bez telefonu, nie powiedziane z miłością, tak powiedziane z wiarą. Dyscyplina nie dusi łaski. Ona daje jej przestrzeń do wzrostu. Nadzwyczajne opiera się na zwyczajnym wykonanym dobrze. I tak, będą dni bez widocznego znaku. Dni, w których się modlisz i odpowiedź nie nadchodzi, pracujesz i wynik się nie pojawia, siejesz, a ziemia wydaje się twarda. To właśnie wtedy wiara przestaje być mową, a staje się kierunkiem. Ziarno nie kiełkuje w dniu, w którym zostało zasiane, ale gleba już została poruszona od wewnątrz. Niewidzialne jest brzemienne tym, co dopiero zobaczysz. Cierpliwość jest mostem między obietnicą a spełnieniem. Chcę, żebyś teraz wyobraził sobie swój nowy początek. Nie jako ucieczkę od bólu, ale jako odpowiedź nieba. Wyobraź sobie, że przechodzisz swoje morze jak Mojżesz. Wyobraź sobie, że wychodzisz z więzienia jak Józef. Wyobraź sobie, że otrzymujesz 2 razy więcej niż straciłeś jak Hiob. Wyobraź sobie, że twój olbrzym pada jak u Dawida. Wyobraź sobie, że drzwi otwierają się o północy jak u Pawła i Sylasa. To nie fantazja, to wiara z pamięcią. Bóg, który był, nadal jest. Bóg, który czynił, nadal czyni. Bóg, który obiecał, pozostaje wierny. Jeśli twoje serce jest zmęczone, powiedz cicho, ufaję. Jeśli twój umysł jest przepełniony, weź oddech i powiedz, oddaję. Jeśli strach krzyczy głośno, odpowiedz, wierzę. Wiara nie zaprzecza burzy. Ona potwierdza obecność Jezusa w łodzi. A kiedy On jest w łodzi, nawet wiatr staje się świadkiem.
Dziś wybierz proroczy gest. Uporządkuj stół. Usuń rozmowy, które cię osłabiają. Wróć do zeszytu marzeń. Zapisz 3 powody wdzięczności. Zadzwoń do kogoś, kto przybliża cię do Boga. Małe posłuszeństwa budują wielkie początki. Nie musisz widzieć wszystkiego. Musisz zrobić następny krok. Początek to nie skok. To sekwencja, a jeśli nikt przez jakiś czas w ciebie nie uwierzy, to w porządku. Bóg wierzy. Jeśli nikt nie zrozumie twojego procesu, to w porządku. Bóg rozumie. Jeśli nikt nie będzie klaskał, to w porządku. Niebo już stoi. Jego oklaski podtrzymują bardziej niż aprobata całego świata. Idź, płacząc, jeśli trzeba. Powoli, jeśli taki jest rytm. Ale idź. Największą porażką nie jest upadek. Jest zatrzymanie się tam, gdzie Bóg powiedział idź dalej. Teraz pozwól, by to zdanie stało się modlitwą. Kiedy wszystko wydaje się być przeciwko mnie, Bóg przygotowuje mój nowy początek. Powtarzaj. Zapisz. Ogłaszaj. Niech wejdzie w szczeliny twojej wątpliwości i wypchnie strach, który cię paraliżuje. Nie jesteś sam. Nie zostałeś zapomniany. Nie jesteś zbyt słaby. Ręka, która otworzyła morza, zamknęła paszczę lwów i wskrzesiła sny, jest także nad tobą. W odpowiednim czasie, a niebo wie kiedy, spojrzysz wstecz z wdzięcznością, której dziś nie da się ubrać w słowa. Zrozumiesz, że gdyby nie ból, wciąż tkwiłbyś tam, gdzie nie należałeś. Gdyby nie nie, wszedłbyś w drzwi, które oddaliłyby cię od celu. Gdyby nie cisza, nie nauczyłbyś się rozpoznawać głosu Boga. Początek, który On przygotowuje, to więcej niż nowa faza. To nowa wizja wszystkiego. Więc podnieś głowę. Wyreguluj serce. Wyrównaj kroki. To, co wydawało się być przeciwko tobie, zgina się pod celem Boga. To, co wyglądało na stratę, otwiera przestrzeń dla obfitości. To, co wyglądało na koniec, niebo nazywa początkiem. Przyjmij. Idź dalej. Trwaj. Bo autor twojej historii wciąż pisze, a on kończy rozdziały tylko nadzieją.